W przypadku, chłopaki rozmawiają, czy w przypadku remisu gra drużyna przeciwna, z którą walczymy o utrzymanie. My po nich gramy. Jeżeli zakończy się remisem tak jak teraz, odpadamy. Niepotrzebny jest nam ostatni mecz. <laughs> Dla nas dobrze! O kurczę, dobra.
No, to ile dajecie?
<laughs> Tutaj jest pełna mobilizacja, odstawiamy wszystkie chłopaki mówią. Okazuje się, że ten mecz jest dla nas ważny, jeżeli, ale musimy, remis nic nam nie daje, czyli musimy grać na...
Ostatnie miejsce przy remisie, przy wygranej dwóch przeskakujemy.
Czyli wygrywamy, utrzymujemy się w lidze.
Nie.
Remis albo porażka, ostatnie miejsce.
Gorzej, bo broni.
Przegrywaliśmy 1-0. Wygrywamy 2-1, strzeliłem przed chwilą bramkę. Także walczymy jeszcze o pozostanie w lidze. Co, ty też chcesz zdjęcie? To. Nie wiem, czy zasłużył. Zdobyliśmy puchar Fair Play, czyli okazało się, że jesteśmy drużyną, która najmniej ma żółtych i czerwonych kartek. Najmniej brutalna. Słuchaj, <laughs> wszedłem na basen. Z jakiegoś tam powodu, z lekkich dolegliwości, nie mogę wykonywać niektórych ćwiczeń. Oczywiście nie mogę zdradzać jakich, co i jak, ale poglądałem i okazuje się, że są ćwiczenia takie podbokserskie i zauważyłem, że to, co mnie boli, w wodzie mnie nie boli, czyli na zewnątrz mnie boli, a okazuje się, że woda może być fajnym takim zamiennikiem ćwiczenia na powietrzu. Kurde, kilka ruchów i człowiek jest zmęczony. Tu jest ciemno i pewnie mało co będzie widać, ale jesteśmy w saunie. Dla mnie jest ważna regeneracja, czyli jutro będzie morsowanko, a dzisiaj saunionko. W sumie nie wiem... A, tu jest nawiew. W sumie nie wiem, co ja mam teraz zrobić, bo po saunie raczej nie powinienem wchodzić dalej, jakieś ćwiczenia robić. Albo ćwiczenie... Wiesz, co chodzi, że zmęczenie pod wodą to jest... Za długo nie robiłem, no nie? Ale żeby gdzieś tam się nie przytopić. Dobra, stań przed krzesełkiem. O! Czekaj, chcę zobaczyć, czy tak będzie dobrze. Dzisiaj robimy zdjęcia, teraz się nagrywa.
No.
Dzisiaj robimy zdjęcia, akurat znajomi mnie poprosili o zdjęcia do paszportu. Mati też właśnie potrzebuje.
No, tak.
No i my też, także wszyscy zrobimy, porobimy sobie.
Czekaj. Nie wiem, bo mi ręka się trzęsie, zobacz, bo ja musiałam wyżej podnieść, bo ty masz wyżej.
Pewnie chciałbyś się dowiedzieć, ale niestety jeszcze nie mogę. Jeszcze kilka dni. Z kim zawalczę? Ale mam tobie... Ale będę chciał troszeczkę tobie podpowiedzieć, z kim chciałbym zawalczyć. Może z tą osobą zawalczę, może ją wymienię, a może i nie. Więc w pierwszej kolejności na pewno chciałbym zawalczyć z Nitrem, bo wyzwał moją rodzinę, więc Nitro, wszyscy o tym wiedzą, że to w pierwszej kolejności gościu. Ale on kozak, ja też kozak na razie w necie, więc u niego wyszło szydło z worka, jak to wygląda. Teraz czas na mnie. Później, no ale mamy tak, mamy kobiety, mamy prostrację. Ich pojedynek byłby fajny, dosyć, no nie? No ale niestety tutaj odpada całkowicie. Jest Zebo. A, jeszcze ze starych czasów. Karioner. Przecież on mówił, że chętnie by się ze mną spotkał. Karioner. Jeszcze był Spasiński. Kurde, zapomniałem o nim. Z kim jeszcze miałem dramy w zeszłym roku? Nie, no chyba to wszystko, no nie?
No dobrze, więc wstępnie mam zdjęcia przygotowane, jeszcze będę musiał je obrobić. Generalnie chodzi o to, żeby 70-80% zdjęcia była twarz, więc ja muszę, no na przykład Mateusza to prawie o połowę, bo dużo mocniej przyciąć. Tutaj Marcela też, więc twarz musi być mocno, mocno przycięta. Twarz skierowana do przodu, bez uśmiechu i wszystko dobrze widoczne, tak mniej więcej, żeby cała twarz była dobrze oświetlona. A jak już się trzymamy zdjęć, to kilka dni temu została wybrana Miss Świata i jest to Polka i od wielu, wielu lat jest to największy sukces. Tylko przyznam szczerze, że to nie jest mój typ. To nie jest jakoś mój typ urody i jak byłem fotografem, to raczej bym, no chyba bym na nią nie spojrzał. Nie wybrałbym jej wśród kandydatek do wspólnej pracy gdzieś tam, do fotografii. No nie bardzo. No ale dobra. Wygrała, więc sukces jest. Gratulacje. Wcześniej Aneta Kręglicka dawno, dawno temu została właśnie Miss World. No i zobacz, czy to nie jest dziewczyna, która taka zwyczajna, którą można spotkać na polskiej ulicy?
No tam z LKS-u chłopaki, no też wiesz, ekipa, wiesz, wyciągaj rączki, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, środek, podejście, prawy, o, przepraszam. Nie, dobrze jest!